Cześć, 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 cześć. Już jestem w kolejnym dniu poznawania swojej motywacji. Dzień dobry. Dzień dobry. Przypominam, że to jest cykl Dzień dobry już siódma, który prowadzę od poniedziałku do piątku. W weekendy postanowiłam zrobić sobie wolne od wstawania wczesnego, ponieważ też bardzo doceniam i bardzo nauczyłam się, że regeneracja jest ważna i sen jest ważny, więc w weekendy się nie spotykamy, a spotykamy się od poniedziałku do piątku. Oczywiście jak oglądasz to z odtworzenia, to masz dokładnie, absolutnie te same prawa i przestrzenie w takim rozumieniu, że tak samo możesz do mnie napisać o test czy o cokolwiek innego, co tutaj wymieniam w ćwiczeniach i możesz to wykonywać. To nie jest zarezerwowane tylko do osób, które są ze mną na żywo. Od 3 dni mówimy o motywacji. Od 3 dni zajmujemy się, cześć Asieńko, od 3 dni eksploatujemy temat motywacji. Teraz jest generalnie cykl, gdzie tą motywacją i automotywacją będziemy się zajmować. To jest temat w mojej ocenie niezwykle przydatny, dlatego że zauważyłam, pracując z ludźmi lat 20 ponad, że generalnie jak ktoś nie ma motywacji wewnętrznej, to wszelkie inne czynności z zewnątrz to jest na chwilę, na chwilę, na chwilę. Trzeba mieć motywację wewnętrzną, żeby cokolwiek zrobić i jeżeli Tobie brakuje tej motywacji wewnętrznej albo Twoim bliskim w otoczeniu, czy Twoim współpracownikom, pracownikom też widzisz, że to jest takie chwiejne, to te tematy, które tutaj przepracowujemy, cześć Aneta, przepracowujemy, mogą być dla Ciebie bardzo przydatne z punktu widzenia zrozumienia siebie i zrozumienia innych, a dzięki temu zadziałania. Bo to jest zrozumienie, to jest pierwszy krok, jak ja to zawsze powtarzam, że trudno przepisać receptę, jak się nie wie, na co się choruje, czyli trudno zadziałać cokolwiek ze sobą czy z innymi, jeżeli się nie rozumie. Wczoraj test kotwicy kariery. Wiele osób ode mnie już otrzymało, te wszystkie, które do mnie napisały. Jeżeli Ty nie otrzymałaś, nie otrzymałeś, a to jest bardzo cenne, żeby zrobić sobie taką autodiagnozę, to zapraszam Cię, wyślij do mnie maila, ale nie pisz tutaj do mnie, tylko wyślij do mnie maila, bo ja wtedy od razu odpisuję. Dominika Małpa, bądź bardziej bez polskich znaków, czyli baćbardziej.pl i napisz w tytule kotwicy kariery, dlatego że mam dużo różnych maili i potem może mi się to nie odnaleźć. I warto przepracować. Nie wiem, Asia, czy zdążyłaś zrobić, widzę Cię, Asiu, więc dlatego Ciebie pytam, czy Ty zdążyłaś zrobić wczoraj test? Aneta, nie przypominam sobie, czy Ci wysyłałam, może Ci wysyłałam, może Ci nie wysyłałam, nie pamiętam, zabij mnie. Jak Ci nie wysyłałam, to na pewno warto bardzo, napisz do mnie maila i Ci wyślę.
Przepracowałyśmy już kotwicę techniczno-funkcjonalną, zarządzanie, autonomię, niezależność, bezpieczeństwo i stabilność. Nawet o tym mówiliśmy wczoraj i przedwczoraj, mówiłam wczoraj i przedwczoraj. Dzisiaj zajmiemy się zmiennością i sensem, prawdą i poświęceniem dla idei. Czyli dwie kolejne, a w poniedziałek będą dwie ostatnie. Ukierunkowanie na zmienność. Najpierw przeczytam, potem dopowiem i będę je mieszać też już z tymi wcześniejszymi, tak? Bo te barwy są bardzo, ale to bardzo istotne. Ukierunkowanie na zmienność. To jest to wyciąganie wniosków, nie? Czyli już mówiliście, że szumi, więc już nie czytam z komputera, bo wtedy szumi. <laughs> I to jest element uczenia się, natomiast to, co też zawsze powtarzam, nie miałabym szans, żeby się tego nauczyć, gdyby nie to, że dostałam informację zwrotną. Dlatego informacje zwrotne są tak bardzo, bardzo, bardzo istotne. Więc do dzieła. Podstawowym motywatorem tych osób jest dążenie, a się napisałeś, prawie mam tylko <laughs> do wpisania wynik do... <laughs> No to dobrze, że już bliżej niż dalej, Asia. Podstawowym motywatorem tych osób, pamiętaj, robisz to dla siebie, nie dla mnie. Podstawowym motywatorem tych osób jest dążenie do znalezienia, zorganizowania czegoś nowego. Do tej grupy należą wynalazcy, przedsiębiorcy pragnący wypromować nowe towary lub usługi, wprowadzić udoskonalenia w zarządzaniu, powołać do życia własną firmę i tym podobne. Ludzie ci różnią się pod kątem uzdolnień, lecz łączy ich zaufanie we własne siły, przedsiębiorczość, wielkie zaangażowanie we własne dzieło. Dążenie do założenia własnej firmy i uzyskanie przez nią stabilności często wymaga złożenia ofiary z własnej autonomii. Indywidualna własność liczy się jednak bardziej niż poziom i rodzaj innych korzyści. Władza i wolność, publiczne uznanie i widoczność stanowią ich główną siłę napędową. To jest też kotwica, która jest mi bardzo bliska. Ja mam bardzo wysoką zmienność. Tą kotwicę, jak ja poznawałam to narzędzie, ona była nazwana twórcza. Natomiast w związku z tym, że wiele osób jak widziało twórcze, to myślało sobie o zdolnościach plastycznych, tego typu rzeczy. Ja ją przeformułowałam po prostu na zmienność, bo w zmienności chodzi o to, że no to są przedsiębiorcy, czyli jeżeli byśmy cofnęli się do wczorajszej kotwicy, cześć maminka, jak cudnie Cię widzieć, zadzwonię po. Jak cofnęlibyśmy się do wczorajszej kotwicy, no nie była się. Jak cofniemy się do wczorajszej kotwicy, czyli bezpieczeństwo i stabilność i zestawimy ją, bezpieczeństwo i stabilność i zmienność, to bezpieczeństwo i stabilność to jest rolnik, tak? A zmienność to jest łowca. Czy bezpieczeństwo i stabilność lubi powtarzające się czynności, powtarzające się schematy, powtarzające się zadania? Zmienność umiera wtedy. Czyli zmienność ma taką potrzebę, że jak już wszystko jest ułożone, to trzeba robić coś nowego. Nie? Jak już wszystko jest takie, no to już się robi nudne. I to faktycznie u mnie to widać przez życie, przez to, że przeprowadzaliśmy się 14 razy. Że no tak, dużo tej zmienności w moim życiu. I to jak się to ma do wewnętrznej motywacji? Na pewno jeżeli masz też wysoką zmienność, tak jak ja, to bardzo ważne jest, zadbaj o to, żeby zapewnić sobie różnorodność, ale też, cześć Hania, ale też zapewnić sobie świadomość różnorodności. My bardzo często nie mamy świadomości różnorodności. Co to oznacza? Ja na przykład w obecnej pracy, gdzie budujemy gigantyczny, legendarny zespół Feniksów i Gryfów, to tak, jest nas teraz prawie 1200 i teoretycznie mam bardzo powtarzające się czynności. Teoretycznie, no bo przecież rozmawiam na podobne tematy, no bo opowiadam o biznesie, no bo pokazuję produkty, bo... Ale tak naprawdę przez to, że mówimy o ludziach, o różnorodności, każdy ma inną barwę, inne wyzwania, inne... Jasne, że można to pokategoryzować, ale nie ma dwóch identycznych osób, nie ma. Jeżeli umie się patrzeć na to przez pryzmat, nie Boże, znowu mam opowiadać o biznesie, bo to by mogło być takie bolesne dla zmienności. Teraz mieszkam 6 lat w jednym miejscu, a wcześniej już chyba z 14 razy. No właśnie, Asia, mnie się w pewnym momencie myślałam, Boże, ja mówię, jestem szurnięta tyle razy się przeprowadzać, szczególnie, że mój syn ma lat 11, a się przeprowadzał więcej chyba niż ma lat, albo podobną ilość domów miał. To mam takie poczucie, że jak potem poznaję, ile osób, są osoby, które się więcej razy niż ja przeprowadzały, więc cieszę się, Asia, że Ty też do nich należysz. I zmierzam do tego, że popatrzcie, nieraz tu nie chodzi o to, żeby zmieniać to, co się robi, tylko zmienić sposób myślenia o tym, co się robi. Czyli dla przykładu mogę myśleć o tym, ja codziennie opowiadam o biznesie, ja codziennie publikuję posty, ja codziennie coś tam robię, ale mogę sobie pomyśleć, wow, ale to jest fantastyczne, ja codziennie poznaję nowe osoby, ja codziennie poznaję nowe barwy, tylko muszę sobie włączyć czujność, ciekawość innych osób. Czyli na zasadzie nie patrzę na osobę, bo osoba, tylko patrzę na osobę, naucz mnie siebie, pokaż mi swoją barwę. I do tego zmierzam, że bardzo często dokładnie te same czynności jesteśmy w stanie robić zupełnie inaczej. Jesteśmy w stanie je robić z radością, jesteśmy je w stanie robić w jakiś inny sposób i niby teoretycznie przy powtarzanych czynnościach jesteśmy w stanie sobie zapewnić tą zmienność. No jeżeli masz wysoką kotwicę zmienności, to zadbaj o to, że mimo wszystko, ja to znowu będę bardzo na moich przykładach mówić, a bardzo zadbaj o to, że niestety powtarzalne czynności też są istotne. U mnie się to objawia w tym, że ja nie znoszę elementów papieru, jakieś takie rzeczy, no bo to jest takie nudne, nie? Ale to też trzeba robić i mnóstwo <laughs> problemów sobie zapewniłam w życiu tym, że nie dopilnowałam papierów. Więc trzeba się nauczyć, że to też jest ważne, że to też jest element codzienności, że to jest coś, co później daje nam taki zupełnie inny background, więc pamiętaj o tym, że jasne, zapewnianie sobie zmienności jest fajne, natomiast trzeba i tak o pewne rzeczy dbać i to, co uważam bardzo, jest bardzo, bardzo istotne. Jeżeli zdiagnozujesz, że ty jesteś na przykład bardzo wysoko masz zmienność, a masz w domu albo w swoim otoczeniu zawodowym bardzo dużo BS-ów, no to musisz uważać na to, żeby wzajemnie sobie nie przeszkadzać. Co mam na myśli? Dam przykład najpierw zawodowy, potem prywatny. Zawodowo pamiętam taką panią, która miała biuro księgowe swoje własne, była przedsiębiorcą typowym i ona faktycznie miała zmienność, czyli ona otworzyła to biuro z potrzeby przedsiębiorczości i takiej właśnie umiejętności dostrzegania okazji biznesowych i ich wykorzystywania. Natomiast jak się domyślacie, to bardzo często jest tak, że osoby zajmujące się księgowaniem no to są osoby nastawione na bezpieczeństwo i stabilność. Tam jest po prostu powtarzalność czynności tak duża, że wręcz to jest pożądane, żeby mieć bezpieczeństwo i stabilność. Oczywiście nie skrajną, bo jak jest ktoś skrajny, to później trudno przedsiębiorcy się rozmawia z taką księgową, bo wszystko jest na nie, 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 nie i po najmniejszej linii oporu. Natomiast przyjmuję założenie, że nie jest to skrajne, to jest to bardzo pożądana kotwica w zawodzie. Natomiast wyobraźcie sobie taką sytuację, że pani właścicielka jej się non-stop nudziło i co chwilę coś zmieniała. A to obieg dokumentów, a to przydział klientów, a to formę. Nie wiem, że teraz będzie w takich segregatorach, a nie inaczej, pozmieniamy sobie półki. Bo jej się nudziło. Jak już było to poukładane, to po prostu było nuda. A te biedne dziewczyny, one kochały tą rutynę, one kochały tą powtarzalność. I co one się przyzwyczaiły do nowego ładu, no to była jakaś zmiana. I to jest złe. I my oczywiście tam przepracowaliśmy to na takiej zasadzie, że ona oddała zarządzanie tym, bo no te dziewczyny by zwariowały, by się zwalniały tam jedna po drugiej. Natomiast mówię o tym w kontekście, zastanów się, czy przypadkiem ty w swojej firmie, w swoim zespole, ty nie masz bardzo wysoko kotwicy zmienności, a otoczenie, z którym pracujesz, niekoniecznie ma na przykład bezpieczeństwo i stabilność. I jeżeli twoja zmienność jest we właściwym miejscu i czasie, to ją pielęgnuj. Jeżeli bezpieczeństwo i stabilność pracowników, współpracowników jest na czasie, to też pielęgnuj. Natomiast szukaj tej zmienności dla siebie poza. Możesz sobie pasję zmieniać non-stop, możesz sobie w domu przestawiać, a niekoniecznie po prostu robić takie bolączki w pracy. I w drugą stronę, jeżeli chodzi o dom, no to w domu też możemy mieć tak, że mamy na przykład, nie wiem, dziecko, partnera nastawionych bardzo silnie na bezpieczeństwo i stabilność, a my jesteśmy po prostu heja, zmienność i też trzeba zadbać o to, no bo teraz na przykład na poziomie dziecka, no to widzę bardzo duży dysonans, gdzie może być, gdzie dziecko może się czuć mało pewnie w takim otoczeniu, tak? Gdzie ciągle na przykład mama, tata, ktoś tam ma pomysł, no a to się teraz przeprowadzimy, a to teraz zrobimy to, a to teraz jakaś szalona zmiana, nie wiem, szkoły, pracy, miejsca zamieszkania, czegokolwiek. No stop jakieś takie bodźce zmiany dla dziecka, a dziecko by chciało takiego świętego spokoju i umoszczenia sobie w takim gniazdku i bycia. Ja mam to szczęście dla mnie, że mój syn jest też nastawiony na zmienność w takim rozumieniu, że no Jak my się gdzieś wprowadzaliśmy, to on już mówił, jaki będzie nasz następny dom. Czyli on generalnie enjoy. Jemu to bardzo pasuje. Natomiast, choć też bez przesady, nie? Czyli też już mnie ostatnio pytał, czy a może tak, no z Warszawy już nie chce się jakoś wyprowadzić, mimo moich różnych szalonych pomysłów mieszkania za granicą, to na ten moment on chce mieszkać w Warszawie. I więc każdy gdzieś ma też swoją granicę, ale to jest element wieku. Natomiast zwróć też uwagę, jak wyjdzie Ci ta zmienność bardzo wysoko, czy jakie kotwice mają Twoi domownicy, albo jak Ty masz BS-a bardzo wysoko, jakie kotwice mają Twoi domownicy, czy przypadkiem tutaj nie macie trochę takiego ścierania się. No bo wyobraź sobie taką sytuację, odkrywam, że mój partner jest na zmienność, a ja jestem na BS albo na odwrót, no to wystarczy, że sobie to przegadamy. Kochanie, bo ja potrzebuję bodźców, bo ja potrzebuję zmian, bo ja potrzebuję, żeby się coś działo, bo wariuję. Albo kochanie, bo ja potrzebuję stabilności, bo jak ciągle są te zmiany, to ja wariuję. I wtedy można sobie znaleźć jakieś takie rozwiązania, bo ja nie jestem fanką kompromisów. Kompromis dla mnie, w moim postrzeganiu tematów, to jest zawsze złe. Trzeba szukać alternatywnych rozwiązań, a nie kompromisów. Kompromis jest jak po prostu kamyk w bucie. On zawsze będzie uwierał. To jest na zasadzie, to ja się dla ciebie poświęcę. No kurka wodna, ja uważam, że nikt w życiu się nie powinien dla nikogo poświęcać. Bo to jest kwestia znowu zrozumienia, poświęcenia. Bo jeżeli ja bym podjęła decyzję, nie wiem, że 2 lata siedzę z dzieckiem w domu kosztem swojej kariery, to mogę to postrzegać, poświęciłam się, albo wybrałam inną wartość. W nosie mam karierę, mam inny sposób na to, żeby zapewnić sobie, nie wiem, satysfakcję zawodową. I tak to rozumiem, bo moje dziecko na przykład, nie wiem, takie, a nie inna forma wychowania jest dla mnie ważniejsza. Ale to jest znowu kwestia myślenia, bo jeżeli ja będę myślała wtedy przez pryzmat, jej poświęciłam 2 lata życia albo coś, no to to zawsze się odbije negatywnie na dziecku i na domownikach, bo mam później oczekiwania, bo ja poświęciłam karierę dla ciebie. To jest coś takiego, do czego namawiam. Nic nie poświęcaj. Albo sobie to przeramuj w życiu, w głowie, tak? Że tego chcesz, że to jest twój świadomy wybór, ponieważ takie marzenie, inne wartości, albo tego po prostu nie rób. Podobnie w związkach. Ja uważam, że zawsze są jakieś alternatywne rozwiązania i nie trzeba nic w życiu poświęcać w związku. To jest tylko i wyłącznie kwestia sposobu myślenia, nazywania tego. Ale jak zadbamy o sposób myślenia i nazywania pewnych wyborów w życiu, to nasze życie będzie piękne, nie? No bo to jest na takiej zasadzie, tak jak jest właśnie to przypowieść, że nie narzekaj na talerzyk, że musisz je myć, bo to oznacza, że miałeś co jeść i miałeś z kim jeść. To my zawsze zabarwiamy pewne rzeczy. Ja zawsze na to też będę zwracała uwagę i będę na to naciskała, no bo to przecież to ja decyduję, jak ja to zabarwię. Ojej, ojej, ale mam stertę talerzy do posprzątania po obiedzie, albo wow, ale cudownie, bo zjedliśmy razem posiłek, bo mieliśmy co jeść, bo mamy siebie.
Zawsze od nas. Niezależne są pewne rzeczy od nas, ale zależne są nasze interpretacje. No i to jest tak jak konto zmienności, przy okazji trochę dygresja, natomiast taka bardzo, bardzo, bardzo ważna. I druga kotwica na dzisiaj, ukierunkowanie na sens, prawdę i poświęcenie dla idei. Osoby te kierują się w życiu zawodowym ideami, które chcą wcielać w życie. Może to być praca na rzecz ubogich, ochrony środowiska, realizacja idei interesuje ich bardziej niż własne kompetencje. Poszukują pracy, która stwarza im możliwość wpływania na to, co dzieje się w organizacji. Interesuje ich awans wynikający z włożonego przez nich wkładu, zasług dla organizacji, wsparcia udzielonego innym członkom organizacji. Oczekują płacy sprawiedliwej, a pieniądze nie są dla nich najważniejszym motywatorem. Być może znasz, są takie miejsca, gdzie, cześć Aniu, są takie miejsca, gdzie ciężko znaleźć ideowca, a są takie miejsca, gdzie są przepełnione ideowcami. To w zależności od tego, jeżeli byśmy poszli do organizacji non-profit jakiejś, no to tam będziemy mieli samych ideowców, no bo ona jest non-profit. Jeżeli mówimy o zawodach niskopłatnych, ale takich wymagających bardzo dużo empatii, dobroci serca i to tam jest bardzo dużo ideowców, nie wiem, schroniska dla zwierząt, właśnie organizacji pożytku publicznego, różne takie. Nie jest to regułą, ale jest. No ale też, nie wiem, w korpo miejscach takich, gdzie jest wyścig szczurów i w ogóle to trudno bardzo często znaleźć. Jeżeli odkryjesz u siebie, że jesteś ideowcem, to fantastycznie. <laughs> Ale jeżeli nie odkryjesz, to też fantastycznie. Tu nie ma dobra ani złe, tak jak powiedziałam. Natomiast to, co jest ważne, w przypadku ideowców okrutnie ważna jest sprawiedliwość. Pamiętam taką sytuację lata temu, jak u jednego klienta był pan, on był na ochronie. Wiecie, prosty zawód, prosta rola, ważna w firmie, jak wiele. I on był ideowcem. On bardzo zwracał uwagę na to, chciał, żeby to było fajnie i w ogóle. I on ze swoich pieniędzy sam zasadził drzewka. No wiecie, no tam akurat gdzie miał swoje miejsce pracy, on akurat tak patrzył i mu się nie do końca podobało i zasadził sam z własnej nieprzymuszonej woli drzewka. Po pierwsze, bardzo ważne by było to, żeby zadbać o docenienie go za to. Bo on nie oczekuje pieniędzy, on nie oczekuje premii, on nie oczekuje gratyfikacji, on oczekuje, że się go ktoś doceni. Nie powie na zasadzie, a po co to robiłeś, tylko naprawdę go doceni. Po drugie, była tam później taka akcja, że zabrakło miejsca na magazynie i jeździli, wiecie, paleciakami, no, czyli wózkami widłowymi. <laughs> I przewozili palety i ustawiali je na placu i zupełnie nie patrzyli na te drzewka i część połamali.
I znowu ktoś to zbagatelizował. No i był taki jęk rozpaczy tego człowieka. I tak można bardzo łatwo kogoś zdemotywować. Czyli ideowiec to jest ktoś, kto będzie robił pewne rzeczy dla organizacji, dla innych, dla zasady, bo jest koleżeński, bo jest dobry, bo. Ktoś oczywiście może nie być ideowcem i tak samo być dobry, koleżeński i pewne rzeczy robić dla organizacji, dla zasady. Natomiast ideowcy bardzo ważne jest to, żeby było to poczucie sprawiedliwości. Czyli tam jest ważne dobre słowo, docenienie. Jeżeli jesteś ideowcem, to wiesz, o czym mówię, nie? Czyli tam jest bardzo ważne, wystarczy to dobre słowo, żeby to docenić, żeby to zobaczyć, żeby to dostrzec i to często wystarczy. W przypadku ideowców, jeżeli jesteś ideowcem i masz pracować w organizacji, z którą się nie zgadzasz, nie ma opcji. Mam na myśli, że jeżeli ktoś odkrywa, nie wiem, że firma działa nieetycznie, udaje, jest dużo takich firm, za głowę można się łapać i gdzie udają, że są strasznie tacy eko, a wcale nie są. Nie wiem, wczoraj dyskutowaliśmy z przyjaciółmi akurat o tym, ile firm pali ciuchy, tak, te poza kolekcjami, Jezu. Albo, nie wiem, firmy jak tam utylizują śmieci w taki sposób, że to po prostu za głowę można się złapać. Nie pamiętam, jak szkoliłam firmę Royal Canin, to tam były takie akcje po Royal Canin, ja nie wiem, jak jest teraz, ale Royal Canin kiedyś właśnie niszczył karmę, a tą, która była przeterminowana, i dziewczyny, które były w marketingu, one były bardzo ideowe i one nie mogły przeżyć tego, że ona wcale nie jest przecież zła, ona tylko skończył się termin ważności, ale to jest bardziej wymóg prawa niż faktycznie, że karma jest zepsuta i one nie potrafiły przeżyć tego, że ta karma nie może trafiać do schronisk, bo tyle jest biednych chorych zwierząt, które nie mają co jeść. Natomiast firma patrzyła na ogromne korporacje przez pryzmat tego, że za duże jest ryzyko, że cokolwiek się wydarzy po terminie ważności i później to spłynie na całą markę, że nie wiem, jakieś zachorowanie, cokolwiek się wydarzy. No i karma była utylizowana. No, i jęk był straszny. Ja wtedy akurat ich szkoliłam. Pamiętam tę dyskusję z dziewczynami, no jęk był straszny i poziom niezrozumienia. Jest mnóstwo takich przykładów. Niestety, niestety, właśnie nawet jak z tymi ciuchami zamiast dać je do domów dziecka to. Natomiast wiadomo, no ekonomia, ekonomia, jak tam gdzie ekonomia, tam człowiek się mało liczy i to niestety tak później wygląda. I tu masz barwy, czyli mamy już omówionych 6 kotwic, czyli inna osoba będzie, wyobraź sobie osobę techniczno-funkcjonalną nastawioną na sens, prawdę i poświęcenie dla idei. To jest na 99,9 osoba, która albo już, albo w przyszłości będzie robiła wynalazki dla dobra ludzkości, po to, żeby świat był lepszy, po to, żeby zupełnie inaczej wyglądało. Ja uważam, że na przykład taki Elon Musk to on ma zapewne bardzo wysoką kotwicę techniczną, funkcjonalną, ideową, bo on bardzo lubi dużo dla świata. Czy kiedyś miał, tego nie wiem, dzisiaj tak zapewne, nie? No bo to jest też później, to może się włączyć tak, że popatrzcie, jak już się taki ma poziom pieniędzy, gdzie już pewne rzeczy w ogóle nie kręcą, to kręci zmiana świata, polepszanie jakości życia ludzkości na przykład, nie? Natomiast jeżeli ktoś ma na przykład Kotwicę na autonomię i niezależność, bardzo jeszcze i na sens prawdy, poświęcenie dla idei, to ja uważam, że to może być osoba bardzo trudna we współpracy, jeżeli ma idee niezgodne z naszymi. Czyli bardzo łatwa do współpracy, jeżeli ma idee zgodne z naszymi, ale tam, gdzie odmienne zdanie, to tutaj mogłoby zakrawać na przykład bardzo mocno fanatyzm, nie? Że skrajny ideowiec i skrajny autonomia i niezależność, czyli to mogłoby dawać barwę takiej osoby, która no trudno na nią wpłynąć jakkolwiek, nie? Czyli przetłumaczyć jej, jeżeli ona się uprze na swoim, to się uprze na swoim, no bo te kotwice są bardzo specyficzne i bardzo silne. Czyli te mieszanki są bardzo ważne, więc jeszcze raz przypominając, jak zrobisz sobie test, jak go nie masz, to napisz do mnie maila na Dominika @ bądź bardziej, bez polskich znaków, czyli baćbardziej.pl i ja Ci wyślę i później, jak Ci wyjdą wyniki, te po przecinku, czyli te już po wyciągnięciu średniej, to zwracaj uwagę na różnicę, czyli inna będzie osoba, która ma 7, 0, 5, 0, a inna 6, 4, 6, 0, 6, 5, 8, czyli różnice pomiędzy. I pamiętaj też o tym, że to nie jest coś, z czym się rodzisz i umierasz. To jest coś, co jest zmienne w czasie, czyli teraz na przykład sytuacja pandemiczna zmieniła pewne rzeczy, czyli teraz na przykład no, bardzo różne rzeczy mogą na to wpływać, tak? Czyli takie sytuacyjne i nawet życiowe, nie? Ktoś zachoruje z bliskich, nie wiem, dziecko się urodzi, ktoś straci pracę, pandemia nas poblokuje i tak dalej, i tak dalej. To ma wszystko bardzo duże znaczenie. Tyle na dzisiaj. Jak macie do tego pytania, to oczywiście piszcie. Ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia już w poniedziałek o godzinie 7 lub z odtworzenia. Pięknego weekendu.